KWS KASHMIR, średnio późna ziarnówka zarejestrowana w katalogu wspólnotowym w 2018 roku. Jest to odmiana o ziarnie w typie dent dla najbardziej wymagających rolników poszukujących wyjątkowego potencjału plonowania. KWS KASHMIR jest odmianą z grupy odmian Plus for Grain. Dzięki wysokiej zawartości denta, oprócz wysokiego potencjału, mamy tutaj dobre dosychanie ziarna w tym okresie po zakończeniu wegetacji, jak również doskonałe dosychanie ziarna na suszarni. KWS KASHMIR ma bardzo cienką osadkę, bardzo dobrze się wymłaca. Jest to odmiana, której potencjał plonotwórczy został potwierdzony w doświadczeniach rozpoznawczych w roku 2019, gdzie KWS KASHMIR był niewątpliwym numerem 1. W 2020 roku KWS KASHMIR w lokalizacjach w centralnej Polsce plonował na poziomie blisko 18 ton suchego ziarna. Jest to odmiana polecana na najlepsze gleby, szybko nagrzewające się i wymaga siewu w gleby dobrze ogrzane.